Bohaterowie S-klasy to prawdziwa elita tych z największymi zdolnościami bojowymi, którzy stanowią siły kryzysowe ludzkości w starciu z ciągle pojawiającymi się potworami. I chociaż na przestrzeni mangi ranking największych obrońców ulegał drobnym zmianom, to ja będę opierać się na tym z początku serii, znanym nam najdłużej, gdyż moim zdaniem oddaje on dość dobrze realia ich popularności oraz siły, może nie licząc Genosa. I tak na samym dole, a zatem na 17. pozycji, znajduje się więzień Puri Puri, który pilnował praktycznie najgroźniejszych osadzonych na świecie, samemu będąc skazanym na 10 tysięcy lat, głównie za wykorzystywanie wielu mężczyzn, zarówno tych niewinnych, jak i współwięźniów, nierzadko łamiąc ich psychicznie. A do jego największych atutów należy zdolność szybkiej regeneracji, zwiększania swojej masy mięśniowej oraz szybkiego rozwoju, dzięki czemu ostatecznie był w stanie z łatwością pokonać potwory rangi demona odpowiadające sile Króla Głębin, który pierwotnie go całkowicie zdeklasował. Znacznie pozytywniejszym obrońcą ludzkości jest cyborg Genos, który niedługo po początkowo dość jednostronnym zaprzyjaźnieniu się z Saitamą i zostaniu jego uczniem był już 16 w rankingu walczących z potworami. Korzystając w walce z wielu usprawnień mechanicznego ciała, które na przestrzeni serii wielokrotnie były ulepszane przez jego wybawiciela dr Kuseno, dzięki czemu przyjaciel Saitamy korzystał z całego swojego ciała jako narzędzi, czy to do pomocy w porządkach, czy jako broni, wykorzystując energię z posiadanego wewnątrz rdzenia jądrowego. Mogąc nawet mierzyć się z bestią rangi smoka zagrażającej wielu miastom, wypadając znacznie lepiej od chociażby więźnia Puri Puri czy Tank Top Mastera. Natomiast wyżej w rankingu od niego jest dość porywczy Metal Bat, mający słabość do swojej młodszej siostry, mogąc nawet powstrzymać się od walki, gdy dziewczynka go o to poprosi. Jeśli zaś chodzi o jego zdolności bitewne, to te polegają głównie na przytłoczeniu przeciwnika surową siłą, korzystając z kija baseballowego, i chociaż jego styl walki jest amatorski, to dzięki umiejętności rośnięcia w siłę, gdy jest zdenerwowany i otrzymuje obrażenia, może przetrwać w starciu z potworami poziomu smoka. Pod tym względem wypada on moim zdaniem znacznie lepiej od 14 w rankingu blondwłosego Tank Top Mastera, tylko że w przeciwieństwie do niego siła bohatera ubóstwiającego siostrę szybko słabnie, gdy jest poza walką. Podczas gdy Tank Top Master stale dysponuje ogromną tężyzną fizyczną, mogąc z niewielkim wysiłkiem rzucać ogromnymi bryłami betonu, a z pomocą Fubuki nawet kilkupiętrowym budynkiem. I chociaż będący wyżej w rankingu Flashy Flash nie może podnosić takich ciężarów, to nie licząc najsilniejszego w stowarzyszeniu jest najszybszym bohaterem S-klasy, na tyle, że większość nie widzi jego ruchów, a podczas jednego ze starć jego ruchy były tak szybkie, że wspólnie z dwójką innych wojowników stworzył świetlny pokaz widoczny na nocnym niebie. Zdecydowanie jednym z najbardziej tajemniczych bohaterów wciąż pozostaje 12 w rankingu Watchdog Man, Mający na sobie kostium psa i wiele mocnych cech tego czworonoga, strzegąc zazwyczaj miasta Q, uważanego za najbardziej niebezpieczne, gdzie odnotowano najwięcej zagrożeń średniej klasy. Znacznie więcej wiemy natomiast o zajmującym 11. miejsce Super Alloy Darkshine, który w młodości miał niską samoocenę z powodu swojej wątłej budowy, aż nie zaczął ćwiczyć w wieku 15 lat, za sprawą czego lata później stał się niezwykle silny, mogąc podnosić 2 tony jedną ręką, a jego pewność siebie poszybowała do góry. Natomiast jako bohater był znany jako najbardziej sprawny fizycznie oraz najbardziej odporny, nie licząc pierwszego w stowarzyszeniu. Niestety ta jego wielka pewność siebie stała się też ciężarem, ponieważ gdy jego metalowe ciało odnosiło obrażenia, był załamany i stracił pewność siebie. Tak też dochodzimy do 10. miejsca w rankingu stowarzyszenia zajmowanego przez świńskiego boga, który jest wiecznie głodny i połyka wszystko od jedzenia po całe potwory. Zaś zgromadzony w ten sposób tłuszcz chroni go przed obrażeniami, a jego elastyczne ciało oraz pełna kontrola nad nim pozwalają mu pochłaniać obiekty większe od niego samego, umożliwiając nawet transport ludzi, nie narażając ich na strawienie. Co więcej, twierdzi on, że posiada sekretną moc, której jednak nie ujawnia nawet w walce z potężnymi potworami, najpewniej czekając, aż spełni się proroctwo o pojawieniu się zagrożenia klasy Boga. Kolejno 9. w rankingu jest cyborg Drive Knight, mogący zmieniać swoje ciało w pojazdy czy bronie, skupiając się przede wszystkim na zbieraniu cennych informacji. Do tego stopnia, że zrzucił zagrożonego Genosa, gdy zdobył potrzebne próbki, mimo że wcześniej połączył się z nim, by stworzyć fuzję w walce z wrogiem. Wreszcie na miejscu 8 znajduje się Zombie Man, który pierwotnie był eksperymentem badań, ostatecznie zostając obrońcą ludzkości. Jako bohater jest on uważany za najsłabszego spośród S-klasy pod względem ofensywnych zdolności, ale wciąż potrafi pokonać potwora rangi demona zagrażającego pojedynczemu miastu i jego mieszkańcom. Za to znacznie lepiej sprawdza się w śledztwach dzięki swojej inteligencji, ale także szybko regenerującemu się ciału, mogąc przetrwać 200 śmiertelnych ran oraz walczyć nawet przez 140 godzin. Mimo wszystko Zombie Man czuł się gorszy z powodu niewielkich zdolności bojowych, prosząc naukowca, który na nim eksperymentował, by pomógł mu złamać ogranicznik. Jednak tak naprawdę najsłabszym bohaterem najwyższej rangi i najbardziej strachliwym wciąż pozostaje King, który zajął 7. pozycję za nieumyślne przejęcie wyczynów Saitamy i przetrwał tak długo wyłącznie przez zbudowaną renomę najsilniejszego człowieka na ziemi i swoje szczęście, dzięki któremu wielokrotnie ocalił wiele osób, mimo że sam był tylko cywilem. Nad nim znajdował się Metal Knight, który bohaterem był tylko z nazwy, ponieważ angażował się jedynie w sprawy, które mogły przynieść mu korzyści, sterując swymi robotami z bezpiecznego laboratorium, jednocześnie śledząc wszystkich, których uważa za zagrożenie, w tym Saitamę.
A dawniej przyjął na asystenta Child Emperora, który mimo młodego wieku za sprawą swojego geniuszu został piątym w topce bohaterów, polegając przede wszystkim na strategii i swoich wynalazkach. Chociaż i bez nich wcale nie był najsłabszym ogniwem, jeśli chodzi o siłę, jak wielu błędnie myśli, ponieważ maska do liczenia mocy, którą stworzył, jasno pokazywała, że był silniejszy od niedźwiedzia, zajmując górną stawkę A-klasy pod względem siły fizycznej. Wreszcie jako czwarty plasuje się Atomic Samurai, który jako mistrz szermierki jednym cięciem potrafi pozbyć się setki potworów, pokonując te z rangą demona tak szybko, że nie można było dostrzec, jak szermierz dobywa miecza, mogąc walczyć z niezwykle silnymi potworami klasy smoka i przeciąć rękę temu, który połączył się z 11 bilionami komórek. Zaś kluczowym rywalem tego wojownika jest Silverfang, który w przeszłości walczył z każdym, kogo uważał za silnego, aż nie został pokonany przez własnego brata, obierając spokojniejszą drogę, opracowując technikę łączącą atak oraz obronę i nawet na starość był w stanie utrzymać tytuł trzeciego najsilniejszego bohatera na świecie. Będąc poniżej Tatsumaki, która dzieciństwo spędziła zamknięta w ośrodku, gdzie sprawdzano jej moce psychokinetyczne, które ukrywała, by ją wypuścili. Natomiast po tym, jak została uratowana przez Blasta, postanowiła dołączyć do stowarzyszenia i jako najsilniejsza esperka na świecie przyjmowała każde zadanie zarówno z poczucia obowiązku, jak i nudy. Potrafiąc stworzyć gigantyczne tornada, czy wyrwać z ziemi cały kompleks będący siedzibą Stowarzyszenia Potworów. Przy tym zielonowłosa kobieta wydaje się dość arogancka i ma problemy z nawiązywaniem relacji międzyludzkich, kontrolując życie swojej siostry, nie chcąc, by stała się jej krzywda, ale z czasem staje się bardziej otwarta i po kilku konfrontacjach z Saitamą zaczyna go lubić, pokazując swoją bardziej przyjazną stronę. Wreszcie na samym szczycie organizacji obrońców ludzkości znajduje się Blast, który próbuje powstrzymać Boga wraz z towarzyszami, interweniując w zasadzie wyłącznie w sytuacjach związanych z tym tajemniczym bytem zagrażającym całej ludzkości oraz w sytuacjach mających pomóc jego towarzyszom, z którymi dźwiga brzemię ochrony świata. Bonusowo wspomniałbym także Amai Mask, który nie znajduje się w S-klasie tylko dlatego, że chciał uniemożliwić awans słabym bohaterom z rangi A, no i oczywiście na szczycie wszystkich herosów powinien znajdować się Saitama, ale formalnie najwyższa ranga, którą przyznało mu stowarzyszenie, to jedynie 39. miejsce w randze A. I to na dzisiaj niestety już wszystko. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.